Ostatnio przeczytałem ciekawe słowa ekwadorskiego misjonarza Clarence'a Jonesa, który mając osiemdziesiąt jeden lat powiedział: Zawsze patrzyłem w górę. Nawet w moich najmroczniejszych dniach moim celem, moim osobistym wyzwaniem było wspinanie się w górę. I jeszcze tego nie skończyłem. Modlę się, żeby Bóg nigdy nie odstawił mnie na półkę, żebym nigdy nie poznał, co to znaczy być wyschniętym chrześcijaninem, jak rzeka, w której są tylko kamienie. Starość to wyzwania i wspinanie się, nie w dół, ale w górę. Moi drodzy, jak nie być wyschniętym chrześcijaninem? O tym powie nam dzisiaj biblijny, starotestamentowy bohater Kaleb, więc zapraszam do oglądania. Tekst, na którym chciałbym oprzeć dzisiejsze rozważanie, jest zapisany w księdze Jozuego w rozdziale czternastym i czytamy w wersetach siedem dwanaście tak. Miałem czterdzieści lat, gdy Mojżesz, sługa Pana, wysłał mnie z Kadesz-Barnea, abym przeszpiegował tę ziemię i przyniosłem mu wieści według najlepszej wiedzy i sumienia. Lecz moi bracia, którzy przy-, poszli ze mną, zastraszyli serce ludu, ja natomiast bez zastrzeżeń poszedłem za Panem, Bogiem moim. I Mojżesz przysiągł tego dnia: ziemia, po której stąpała twoja noga, należeć będzie po wsze czasy jako dziedzictwo do ciebie, do twoich synów, gdyż bez zastrzeżeń poszedłeś za Panem, Bogiem moim. I oto zgodnie ze słowem, które wypowiedział Pan do Mojżesza, Pan zachował mnie przy życiu przez te czterdzieści pięć lat, w których Izrael wędrował po pustyni. I oto teraz mam lat osiemdziesiąt pięć. A jeszcze dziś jestem tak mocny, jak byłem w dniu, kiedy wysłał mnie Mojżesz i jaką była wtedy moja siła, taką jest jeszcze teraz moja siła, bądź do bitwy, bądź do pochodu. Daj mi więc teraz te góry, o których mówił Pan w tym dniu. Sam bowiem słyszałeś tego dnia, że są tam Anakici i wielkie warowne miasta. Może Pan będzie ze mną i wypędzę ich, jak powiedział Pan. Kaleb ma lat osiemdziesiąt pięć, więc nawet na tamte czasy, gdy ludzie dożywali stu, a może jeszcze nieco więcej lat, był już człowiekiem dość sędziwym. W tym tekście relacjonuje ostatnie cztery dekady swojego życia, które nie były łatwe. Tułaczka przez pustynię. Ludzie, Izraelici, którzy wyszli z Egiptu, w większości zasłali piaski pustyni, a Kaleb był jednym z dwójki tych, którzy z Egiptu wyszli i doszli do ziemi obiecanej. Czegóż jeszcze mógł oczekiwać ten człowiek? Można powiedzieć spełniony, odniósł sukces.
Ale nie, Kaleb chce więcej. Skąd się brała ta siła? Skąd brała się ta żywotność? Skąd brało się to pragnienie, ta pasja, żeby walczyć, żeby poszerzać swoje granice, żeby dalej zdobywać? Patrząc na życie Kaleba, po pierwsze możemy zobaczyć, że był to człowiek dobrego sumienia. On kierował się dobrym sumieniem, jego serce było szczere wobec Boga. To z kolei sprawiło, że oparł się wiarą o Boże Słowo. Jego życie nie było w jakiś sposób szargane emocjami, nie kierował się tym, co widział na co dzień. A tak jak wspomniałem, sytuacja nie była wcale do pozazdroszczenia dla Izraelitów, ponieważ oni umierali, każdego dnia umierali na skutek różnych problemów, chorób, różnych, różnych innych przewinień, za które byli karani przez Boga, umierali i zostali na pustyni. Ale Kaleb oparł się na Bożym Słowie. Nie tylko oparł się na Bożym Słowie, on je po prostu wykonywał. I to z kolei spowodowało, że Kaleb uwierzył, na serio uwierzył w Boże obietnice i nie tylko o nich wiedział, ale chciał z nich korzystać. To sprawiło, że jego życie ciągle było pełne pasji. On ciągle szedł w górę, tak jak przeczytałem ten cytat Jonesa. On ciągle szedł w górę, ciągle chciał czegoś więcej, więc jego życie nigdy nie wyschło, ale jego życie ciągle było nienasycone, on chciał się ciągle dopełniać. Więc moi drodzy, patrząc na Kaleba, chciejmy być ludźmi, którzy zachowują dobre sumienie, którzy swoje życie duchowe opierają nie na widzialnym świecie, nie na emocjach, nie na troskach, ale opierają na Bożym Słowie i spełniają je, opierają się o to, co powiedział Bóg i sięgają także po Boże obietnice. Bóg jest tak wszechmogący, że przez całe nasze życie nie jesteśmy w stanie ogarnąć wszystkiego i myślę zdobyć, sięgnąć po wszystkie Jego obietnice, więc wykorzystujmy czas, aby nie wysychać, aby nie usychać swoim oddaniu, swojej wierze w Boga, ale sięgać po te niezwykłe obietnice, po, aby Królestwo Boże wokół nas i w nas mogło rozszerzać się. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, aby zostawić pod filmem łapkę, to pozwoli nam dotrzeć do większej ilości odbiorców. A wam życzę dobrego dnia i zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.